Witaj, dziś czeka cię trudne zadanie. Nie będzie łatwo.
Dziwne, ja to słyszałem.
Pamiętasz grę, która była ikoną Pegasusa? Odchody nieustraszonego. Przepraszam. Przygody nieustraszonego hydraulika Mario, który mknął przez różne krainy, ratując ukochaną księżniczkę i pokonywał smoka. X D. Tak więc zagrasz w inną wersję tej popularnej gry. Może będzie lepsza? Kto wie, na pewno dasz radę. Powodzenia.
Witam Was oficjalnie w kolejnym odcinku Zagrajmy z Dyzmkiem, już drugim. Chociaż po pierwszym odcinku można powiedzieć, że mam dość i w ogóle kurwa nie chciałbym podchodzić do drugiego, ale sam byłem ciekaw tego, co jest w Mario, bo to była jedna z pierwszych gier, w którą miałem przyjemność zagrać, będąc dzieckiem na Pegasusie. No i powiem Wam, że po raz kolejny nie tego się spodziewałem. Tak jak w pierwszym odcinku, tak jak w drugim zostałem zaskoczony, niestety negatywnie, bo nie takiego Mario się spodziewałem.
Yy, nie ma tu nawet muzyki, a grafika jest zrobiona ze zwykłych klocków. Myślałem sobie, będę grał, będę, może spotkam smoka, może uratuję księżniczkę. Ale jedyne co mnie zastało, to zaszedłem od tylca jakiegoś różowego Mario, po czym okazało się, że wyjebało mnie z gry i zginąłem. Musiałem iść od nowa, więc już tam nie zachodziłem. Poszedłem więc inną drogą, pozbierałem trochę drobniaków, powspinałem się jak to w Mario, poskakałem po tych wzniesieniach z klocków. W końcu udało się przejść do drugiego poziomu. Tam nie zastałem nic, żadnego przeciwnika, kompletnie kurwa nic. Ciągle idziesz przed siebie jak żul pod biedronką, zbierasz kurwa drobniaki i wciąż zapierdalasz przed siebie. W końcu udało mi się dojść i zdobyć jakiś klucz. Kiedy go zdobyłem? Wiecie co się okazało? Kurwa zginąłem. W ogóle trasy są tak pojebane, że raz szedłem ciągle prosto, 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 myśląc, że coś znajdę, że może dojdę do, do tego zamku, żeby dojść do trzeciego poziomu. Nie! Ślepa uliczka. Okazało się, że muszę zapierdalać z powrotem i pójść górą. Ech, miałem już dość tej gry. No i po raz kolejny ocenię to, bo to jest skurwysyński grzyl. Jeżeli chodzi, nie można tego nawet nazwać grą. Grafika, podobnie jak w pierwszym odcinku, tu jest ciut gorzej, bo mamy tylko dwa kolory. Nie zaszaleli, kurwa. Czarno-białe, niczym grałby w to Gustlik z Czterech Pancernych. Kto wie, może grał. E, jeden. Grafika jeden. Muzyka? Nie było żadnej. Gdyby nie podkład, który yy, dołożyłem montując ten filmik, to nie byłoby kompletnie żadnej kurwa muzyki, żadnego udźwiękowienia. Yy, naprawdę, już to jest drugi odcinek. Wiem, że zawsze na koniec to podsumowuję, ale zawsze jestem ciekaw, co będzie w kolejnym. Naprawdę, bo zawsze grałem w normalne gry, czy to na konsoli, czy to na komputerze, bardziej ambitne tytuły. Nawet nieważne, czy to najnowsze, czy nie, ale zawsze takich znanych twórców. No ale odkąd zacząłem to recenzować, to widzę, jak wygląda kurwa szambo, pierdolona piwnica kurwa z takimi grami, bo to jest naprawdę najniższej półki. To nawet jakby miał to porównać do filmu, to nawet nie jest klasa Z, kurwa. Tylko siódemka i kurwa gry specjalnej troski, kurwa, robione dla upośledzonych debili. Ale dobra. Yy, udźwiękowienia nie ma, grafika chujowa, fabuły nawet tu nie ma, bo myślałem, że spotkam smoka, a go kurwa powtarzam, nie było, nie ma żadnego smoka. Nie wiem, czy Mario, kurwa, twórca tej gry, czy w ogóle grał w Mario. Dobra.
Może jeżeli się komuś spodoba, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, chuj. Ja to nagrywam, bo muszę się podzielić tym, w co gram, bo sam nie jestem w stanie tego udzierżyć, kurwa, bo to nie są normalne gry. Trzymajcie się na razie, jeżeli wam się podoba, subskrybujcie mój kanał, podawajcie dalej łapki w górę, będzie na nim więcej filmików, zarówno recenzji serii Zagrajmy z Dyzmkiem, jak i trailerów moich nadchodzących produkcji. Mówię tu między innymi o My Duty, nad którym aktualnie pracuję. No i dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się.